Kochani, zatem miłość to nie jest naiwność. Kochać to odnosić się z miłością do każdego człowieka. Ale uwaga, dziewczyny, zwłaszcza do was, bo naiwność to jest ulubiona podróbka miłości dziewczyn. Osobiście wiązać się tylko z tymi, którzy też kochają. Naprawdę. A gdy bronimy się przed krzywdzicielem, o czym już mówiłem, to jesteśmy dla niego błogosławieństwem. Bo dzięki nam ma mniej ofiar na sumieniu i dzięki nam być może poczuje ból. Poczuje ten głód, który pchnie go znowu do Ojca Miłosiernego. Bo dopóki ma, słuchajcie, swoją truciznę, bo ty zadbałeś o to, by był wykąpany, uprasowany, nakarmiony i spłacone jego długi, po co ma coś zmieniać w życiu? Jak ma kochankę i ma ten tak zwany święty spokój, nie? Po co mam coś zmieniać? Przecież działa. Przyjdzie głupia, nakarmi, przyjdzie głupi, pożyczy, przyjdzie ten, pocieszy, księdzu też tam naopowiadam. No i się żyje. Nie. Ma poczuć ból. Wiem, że to trudne, ale nie mylmy naiwności z miłością. Ja myślę, że nie ma osoby <laughs> na tej sali, która by była w stanie pomylić miłości z seksem. To by było bardzo dziwne, gdyby tu się ktoś taki uchował. No ale przecież świat pasjami, pasjami próbuje nam wtłoczyć, że w seksie dokładnie o to chodzi. To jest to samo, nie? I tu księdza Marka zacytuję <laughs> znowu, bo on jest mistrzem w rozbrajaniu baranów. Taki baran na jakiejś wyższej uczelni mówi mu, no tak ksiądz mówi o tej miłości, przecież wiadomo, że tu chodzi o seks. Dokładnie. Ksiądz Marek, mamy ofiarę. Namierza gościa, mówi, serio tak myślisz? Żal mi ciebie. Coraz głośniej, chłopak taki, dlaczego ksiądz tak do mnie mówi? Co tak to żal? No żal mi ciebie, no. Co też ksiądz? O co chodzi? No masz fatalnych rodziców. Ja? Ksiądz nie zna moich rodziców. No nie znam, niestety może, ale wiem, że są fatalni. Jak ksiądz nie zna, to ksiądz może wiedzieć, że są fatalni. No wiem, że cię nie kochają. Jak to moi rodzice mnie nie kochają? Bardzo mnie kochają. Chcesz powiedzieć, że uprawiają z tobą seks? Słuchajcie, gdyby miłość oznaczała seks, to my jako chrześcijanie bylibyśmy w marnej sytuacji. Jesteśmy zobowiązani, by kochać wszystkich.
Grubych, chudych, dziewczyny i chłopców. Małych i dużych, nie chcę w to brnąć, ale także żywych i umarłych. Gdyby to była prawda, to by się okazało, że najbardziej kochają gwałciciele, którzy po prostu kochają szaleńczo nawet tych, którzy nie chcą być kochani. Aż strach się bać. I stąd te dziwne spowiedzi, które tam... Proszę księdza, to kochałem się z moją dziewczyną. No przykro mi, że już się nie kochacie. Co? No bardzo mi przykro, że już się nie kochacie. No takie rzeczy się zdarzają oczywiście. Nie, kochałem się nadal, tylko że ja mówię, że się kochałem z moją dziewczyną, nie? No wiem, no słyszałem, co mówisz, chłopcze, ale no to przykro mi, że już się nie kocham. Widzę, że ksiądz nie rozumie. No nie, o co chodzi? Współżyłem z moją dziewczyną. A, to mów, że krzywdziłeś swoją dziewczynę, a nie, że kochałeś. To są rzeczy, które w ludziach... Wolne związki, nie? To jest <laughs> taki hasło. Wolny związek. Kurczę, to jest nic innego jak po prostu ładna nazwa na byle jaki związek. Był jeden związek, który nie wiązał. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. W perzynę to poszło. Ostatnia właśnie Białoruś teraz odzyskuje na naszych oczach w bólach, ale jakąś tam pewnie niepodległość. Wszystkie inne związki wiążą. Nie ma wolnych związków. Albo wiążesz się, albo się nie wiążesz. To też ciekawe, że o wolnych związkach zupełnie inaczej myślą i mówią chłopcy i dziewczynki. Można zrobić taki eksperyment, zaprosić samych chłopaków, powiedzieć, słuchajcie, nie bardzo wiem, co to są te wolne związki, jak się teraz mówi o tym. Wiecie? No, pewnie. <laughs> To jasne, no to wolny związek to jest, że jestem z Kaśką, nie? Ale w sumie jestem, bo jestem, ale nic mnie nie zobowiązuje, żeby z nią dalej być. No jutro mogę być z Baśką, a pojutrze z Kryśką. Aha, fajne. Zapraszasz dziewczyny. Wchodzą do sali. Nie ma facetów, nie ma. Słuchajcie, co to są te wolne związki, bo tak się mówi. No i ta Kaśka, co przed chwilą oni mówili, mówi, <laughs> pan nie wie, co to wolne związki? No to to, że jestem z moim tym Mateuszem i tak się kochamy, że nie musimy sobie nic przysięgać, że wiadomo, że zawsze będziemy razem. Tak? Słuchajcie, nic takiego nie istnieje. To jest ładna nazwa na byle jaki związek.
Nie gódźcie się na byle jakie związki. Jesteście stworzeni do tego, by mieć najlepsze. Nie po to ten, który wymyślił nas wszystkich, który jest miłością, oddał za ciebie życie, byś godził się na coś byle. Byś godziła się na jakąś namiastkę. Nie istnieją wolne związki. To są związki byle jakie, związki ułomne, związki cierpiące. Seks oczywiście wiąże się z miłością. Bardzo nawet. Ale wyłącznie z miłością małżonków i co było tutaj mówione także przez Jacka, nie zawsze, tylko wtedy, kiedy oboje pragną, kiedy oboje są otwarci, kiedy jest ten moment radosnego bycia sam na sam tak, że bardziej się już nie da. Ale to czekanie, to ten moment, w którym wiesz, że jesteś dla drugiego, a drugi dla ciebie, a nie, że użycie i ta cała ten przemysł pornograficzny wymyślony przez dla zysku li tylko, który nie mówi żadnej prawdy o seksie, który jest jakąś potworną podróbką, jakąś karykaturą karykatur, jakimś narkotykiem, który generuje coraz większy apetyt. Nie wiem, czy wiecie, oglądanie pornografii generuje taki strzał tych endorfin, tego hormonu szczęścia, jaki generuje kokaina. Z tym, że kokaina daje ci kopa na 7 minut i następuje zjazd, a pornografia utrzymuje cały czas tą dopaminę, dopóki ją oglądasz na tym samym poziomie. Jak masz się nie uzależnić, jeżeli dostajesz takiego kopa? Zainteresowanych odsyłam do Egzorcysty, w najnowszym numerze piszę o tym trochę więcej. I jest więcej niż pewne, że ktoś, kto wszedł w tę rzeczywistość, ma to zapisane na dysku. I ma wspomnienie, które jest wygenerowane w sposób naturalny przez nasz organizm, jako coś pożądanego dla organizmu. Dlaczego? Bo organizm nie wie, że go oszukujesz pornografią. Nie wie tego, myśli, że jest nadzieja na prokreację. Dlatego cię tak nagradza. Bo pragnie, żeby gatunek przetrwał. Czyli będzie cię nagradzał, ilekroć będziesz oglądał tę śmierć w pigułce, która niejednokrotnie jest reklamowana przez tak zwanych specjalistów od seksu, przez jakieś, nie mówię tylko o jakichś idiotycznych blogerkach, które przebrane w kolorowe ciuszki będą ci mówić, że są master of sex, mistrzyni tam królowa seksu i opowiada nic o tym nie wiedząc albo wiedząc właśnie wszystko, co najgorsze, młodym dziewczynom jakieś banialuki, czy gazety, Cosmopolitan i tak dalej. Ale nawet ludzie z tytułami profesorskimi, doktoryzowani na jakiś gender studies, są w stanie tłumaczyć, że to jest dobra droga do jeszcze pełniejszego poznania tego niesamowitego świata, jaki czeka nas w licznych związkach, które przed nami. Nie dajcie się na to nabrać. Nie dajcie się nabrać na tę śmierć. O, jest! Widzieliście?
Ted Bundy, czyli seryjny morderca, który zabił przynajmniej 50 kobiet i zgwałcił, być może więcej, było o nim seriale. Dzień przed śmiercią na krześle elektrycznym, na który został skazany po uczciwym procesie i udowodnieniu mu tych 50 morderstw na tle seksualnym, poprosił o rozmowę z telewizją, bo chciał wyznać swój wielki sekret. Tym sekretem było to, że jego życie, które było w miarę normalne, bo skończył prawo, miał rodzinę, co prawda tam powtórny związek i tam trochę się tam dziwnych rzeczy, ale generalnie nie różnił się bardzo od średniej amerykańskiej. Tym, co jak mówi, odróżniało go od innych, to był jego mroczny sekret, czyli peregrynacja światów związanych z pornografią. Gazety, film, to były lata 50., 60. Jaki był wtedy dostęp do tego narkotyku? I o ileż trudniejszy niż dziś. I on polubił to i mówi, że z tego zaczęła się całe jego piekło. To 50 wyroków śmierci wydanych i zamordowanych dziewczyn w straszliwy sposób. Oczywiście nie każdy, kto <laughs> uzależni się od pornografii, będzie Tedem Bundym, ale mówię o tym, że dzisiaj nie musisz znać liter. Dziecko, które wpisze 3 x w przeglądarkę, nagle znajduje się w jakimś straszliwym świecie. Pamiętam, jak jakieś trochę nieopatrznie pewnej researcherce w jednym z katolickich stacji radiowych poprosiłem, żeby zrobiła mi research o takim ośrodku dla ociemniałych w Laskach pod Warszawą. I słyszę nagle aaa, bo wpisała w przeglądarkę Laski. Wyobrażacie sobie, jak jest to wszystko wymyślone, żeby cię ułowić, żeby cię zmiażdżyć. Jest to przemysł cyników nienawidzących człowieczeństwa, kobiet, miłości, chcących generować swój zysk, o czym mówiliśmy wcześniej, poprzez uczynienie cię bezpłodnym erotomanem. Nie pomyl seksu z miłością, bo cena może być straszliwa. Miłość to nie jest uczucie. Mam nadzieję, że nikt z was nie myli miłości z uczuciem. Jakie byłyby skutki faktu takiego, <laughs> jeśli miłość byłaby uczuciem? No nikt z nas nie mógłby ślubować miłości. Ślubuję ci miłość. Niemożliwe. Uczucia, jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, są moralnie obojętne, a konkretnie nie ponosisz za nie odpowiedzialności moralnej. One są darem, pewnym darem, który masz. Oczywiście masz wpływ na to, co z tym darem zrobisz, ale nie masz wpływu, czy go dotrzymasz, czy nie. Przyszło uczucie. Ono jest. Gdyby uczucie była miłość, no nikt z nas nie mógłby jej dotrzymać, ślubować. Oczywiście, jeżeli kochasz, prawdziwie kochasz, to z tą miłością wiąże się cała gama uczuć.
Często bardzo trudnych. Tęsknota, smutek, obawa, niepewność, ale i nadzieja, i w ogóle dziesiątki, setki różnych uczuć, które przebiegają przez serce, duszę, głowę tego, który kocha. Ale miłość sama w sobie, ona nie jest uczuciem. Dobrze jest rozpoznawać swoje uczucia. Dobrze jest wiedzieć, co czujesz. To jest bardzo ważny komunikat o tobie, o twojej sytuacji. I co ciekawe, bo może ktoś tak powiedzieć, że no, to są takie złe uczucia. Nie ma złych uczuć. Te uczucia, które przychodzą i są przez ciebie niechciane, jak na przykład smutek, złość, lęk, gniew, to są uczucia niezmiernie cenne, może nawet cenniejsze niż te chciane, takie jak czułość, pokój, radość. Dlaczego cenniejsze? Dlatego, że im więcej w tobie niechcianych uczuć, tym większe prawdopodobieństwo, że oddaliłeś się od źródła miłości właśnie. Że ty lub ktoś z twoich bliskich, bo może twoje uczucia są związane z troską o kogoś bliskiego, oddaliliście się od źródła tej pewnej miłości, tego miejsca, w którym jesteś bezpieczny, tej świątyni Jego szekina, Jego przebywania, Jego obecności dla ciebie. Im więcej niechcianych uczuć, tym głośniejsza ta syrena, która dziś wyła, że oddaliłeś się. Wracaj do ogródka, wracaj na RCS, wracaj do źródła, wracaj do czytania pisma, wracaj do adoracji, wracaj do różańca, wracaj synu, tęsknię za tobą, córeńko. A im więcej uczuć chcianych, tych pięknych, <laughs> jakby się chciało powiedzieć, tych błogich, tym ogromne prawdopodobieństwo, jeśli nie jesteś totalnie skrzywiony moralnie, że jesteś właśnie u źródła, właśnie podczas adoracji, właśnie z tą jedyną, której zieleń oczu jest jak najpiękniejsza oceany toń, czy już nie będę się bawił w Kochanowskiego. Kochani, miłość to nie jest uczucie. Czym jest miłość? Wiele tu o tym się mówiło. Myślę, że najlepiej to z tych znanych mi autorów napisał święty Paweł. Cierpliwa, łaskawa, nie unosi się pychą, współweseli się z prawdą, jest postawą, jest procesem, jest zadaniem, jest misją, jest czymś, co naprawdę warto ślubować. Bóg jest miłością. Ona jest dana, zadana, obiecana, jest ten, kto ją smakował, wie, czym jest, ale na pewno nie jest uczuciem. Przekonanie, że miłość to uczucie i że miłości towarzyszą tylko piękne uczucia, jest błędne.
Natomiast, tak jak już mówiłem, kto kocha, ten kieruje się mądrością, odpowiedzialnością, ale nie uczuciami. Jeżeli kochasz, kierujesz się mądrością, odpowiedzialnością. Troszczysz, dbasz, nie tolerujesz, nie akceptujesz, nie pobłażasz, nie jesteś naiwny. Jesteś ofiarny, jesteś blisko, ale jesteś mądry. Tak sobie pomyślałem, że najważniejsza rzecz, którą chcę wam powiedzieć i którą powtarzam sobie każdego dnia, jest ten fakt, że jesteś kochany. Niezależnie od tego, jak głupio w życiu robisz, niezależnie od tego, ile rzeczy cię już poturbowało i jeszcze poturbuje, niezależnie ile rzeczy skradłeś, zjadłeś nie swoje jabłka, nie wiadomo co zrobiłeś w życiu, miłość dla ciebie jest nieodwołalna. I to zawołanie, które gromadzi nas na tym wspaniałym kanale YouTube, jest jedynym, co tak naprawdę z tą miłością masz zrobić. Podaj dalej. Miłujcie się. Bliźniego oczywiście, ale jak siebie samego, a nie zamiast siebie samego. Nie pomyl tych rzeczywistości. Pogłasz się po głowie, powiedz sobie dobrze, że jesteś, bo naprawdę dobrze. Pozdrawiam.